Miałem jedno uderzenie, nie zapięło się i poprawiło. Ale co to jest? To jeszcze nie wiem. Włączyłem kamerkę, bo jakieś tam puchnięcie miałem. Się przyjechałem na stare miejscówki. Nic. Coś się przestraszyło raczej, a nie za... O, ładnie się tam spławiło coś. To jeszcze dalej. O, trzeba będzie tam przejść. Dobra, jeszcze wymienię teraz na wiróweczkę. Jak nie woblerek, to może wirówka. Zobaczcie sobie, <laughs> jaki potwór mi wziął. Ale jest klenisko, tak? Ryba jest. <laughs> Jak takie może są, to może i podejdzie jakiś większy. Jeszcze chwilę poczekam trochę, jak zacznie się ściemniać. Tam widzę po prawo zaczynają na płyciźnie ryby oczkować, także zaczyna się ruch. No, teraz troszkę większy. Teraz już troszkę większy. Na następnej główce jestem. A, ale silne. Ja nawet ciężko utrzymać w ręku takiego.
Mówię, dobrze jest. Coś tam usłyszałem, jakieś uderzenie. A tu patrzyć, o. Właśnie sobie. Tam bobrek płynie. Nie oszukał. Kurde, myślałem, że tutaj rabka bije. A to wszechobecne bobry. No ale jak jestem, to spróbuję już. Jest taka godzina, że może dałoby się jeszcze do tych dwóch kleników coś dołożyć. Słyszycie to? O kurde. Miałem jedno uderzenie. Nie zapięło się i poprawiło. Ale co to jest? To jeszcze nie wiem. Jakieś bolenisko? O kurwa. O, pięknie. Na to czekałem. No, pokaż się. Sumisko? Czy coś innego? Zobaczcie, jak się wędka wgina. Przyszykować. Ciekawe, co to jest. W ogóle nie mogę. To będzie... O, pokaż no się, co to albo sumisko by było. Nie chcę dokręcać, bo niemożliwe, żeby to był boleń, bo już by wyszedł. A, sumisko.
Tak. Tak, tylko... Ale dzwoni. A kurwa. O, bąbluje już. Dobrze jest. Bąble idą. Ale jeszcze silny. Kurwa. Zobaczę, czy nagrywam. Dobra, nagrywam. Daj się zmierzyć. Gdybym miał tą mocniejszą wędkę. A, jest sumek. Ale jak ja go w ten podbierak wezmę? Dobra. Tak. Dobrze jest. Idę na brzeg. Zmierzyć go. Ile masz? No tak. 84. No taki ładny już sumeczek. Dobra. Jeszcze zdjęcie tylko zrobię. Dobra. Odpiąć się.
Dobra. Puszczamy go. Mi się tu nie spieprzy. Dobra. Dzień można zaliczyć do udanych. Dwa małe kleniki i sumek. Także znów Wisła dała. Nieźle. Prawda, miał być boleń. No ale na takiej wędce do 21 gram to hol był przedni. I znów na cykadę. Zobaczcie sobie. Jak uniwersalna przynęta. Dobra, będę leciał, bo i tak pewnie niedługo nie będzie nic widać, bo już się ciemno robi. Boleni nie słychać nadal. Także trzeba jeszcze poczekać aż się bardziej obudzą. No ale nie ma co się dziwić, skoro dzisiaj było koło zera. No dobra. Także jak się podobał filmik, to dajcie łapkę w górę. No i zapraszam do subskrypcji nowych oglądających. I dzwoneczek oczywiście, żeby być na bieżąco. Ale krąży, ale krąży. Dobra. Także do usłyszenia i do zobaczenia w następnym filmie.